No i pierwszy raz możemy sfilmować właściciela gospodarstwa. Pierwszy raz pokazuje się tak, to zwykle jakieś tam prace miał, a bardzo lubi opryskiwaczem jeździć i przeważnie to jest jego robota, natomiast żona wysyła do cięcia i formowania, więc ona tutaj tego Empire'a cięła, formowała.
No bo bardzo lubi cięć Empire'a. Powiedziała, że najbardziej wdzięczna odmiana do cięcia. <laughs>
No, no i teraz jesteśmy w tym czteroletnim, czteroletnim drzewkach. I tak to wygląda. Proszę jeszcze zwrócić uwagę na wysokość. Drzewka nie były w ogóle przewodniki cięte. Boczne niektóre były. No może w niektórych miejscach należałoby jeszcze tutaj to niektóre uciąć, ale, ale to można jeszcze zrobić w przyszłym roku. Dobrze, więc teraz poprosimy pana, jakie problemy wiosną pan miał, jakie tu były opryski.
Witam, witam. E, to jest miejscowość Jakubów, gmina Goszczyn. Mm. Ten rok taki dosyć problematyczny i bardzo, bardzo e, różny, że tak powiem, ponieważ no, były du-, bardzo du-, du-, duży okres przymrozkowy, czyli wiele tych przymrozków było na okresie, w okresie wydłużonego czasu. Najpierw jedne, później przerwa, później drugie, później jeszcze trzecie. Ale akurat tutaj stanowisko jest takie troszeczkę może mniej podatne na, na, na mróz. Zresztą Empire akurat widać, jak ładnie ten mróz zadziałał, czyli na dole jest bardzo mało jabłek, do, do wysokości metra, metra dwudziestu jest bardzo mało. Jabłka są ładne, zagęszczenie jabłek jest, ale na czubkach. No to jest ze względu na mróz. Dlatego nie, nie, nie trzeba było go przerzedzać, tu sam się przerzedził, dlatego być może jest taki ładny i, i jest dosyć gruby, e, ponieważ no, nie ma aż takiego dużego obłożenia tych jabłek. Ogólnie rok taki dosyć trudny. Teraz bardzo susza się dawała we znaki i największy problem to była woda. No to nie, u nas nie padało dwa miesiące. Dziś pierwszy opad, ale to pięć milimetrów od, od dwóch miesięcy. Od dwóch miesięcy nie padało w ogóle.
No właśnie.
Dlatego, dlatego też problem jest z wodą i, i z wyrastaniem owoców, jeśli chodzi o, o nawodnienie. Gdzie tylko nawodnienie ma jakoś, jakiś wadę, tu nawet widać, po jednej stronie jest lepiej, po drugiej gorzej. Od razu jabłka są mniejsze, gdzie nie dostają wody. Także rok raczej trudny w produkcji, ale no, jak się dopilnuje i jest taka możliwość, to, to można i wyprodukować jakiś bardzo dobrej jakości towar.
Czyli tych preparatów bardzo różnych, najpierw i grzybobójczych, i owadobójczych, ale później tych wspomagających wzrost było naprawdę dużo.
Tak. Bardzo dużo u nas więcej się wpryska nawozami dolistnymi niż doglebowymi, także to więcej używamy dolistnych nawozów.
Te owoce nie spadają, wielkość jest podobna i widać, że ten Empire, Empire tu nie, nie było wpływu specjalnie na, na przymrozki nie, nie podziałały. Chociaż też może niektóre owoce są.
Nie no, zdarzają się na przykład jakieś tam e, ordzawienia i te ordzawienia są wynikiem właśnie jakichś przymrozków e, z reguły. E, to, no ale, ale nie ma tego aż tak dużo, że tak powiem.
Tych owoców do tej wysokości metr, metr dwadzieścia jest może nie, nie najwięcej, ale dalej można być zadowolonym.
No Empire jeszcze ma przynajmniej trzy cztery tygodnie e, czasu do zbioru. No, także jeszcze on powinien i kolorek ładny złapać, meszek tak zwany, i, no i jeszcze trochę więcej urosnąć, taki większy, większy rozmiar. Także myślę, że jabłko powinno być w, w, w bardzo dobrej jakości. Słabiej woda leci, nie każde jest podlane i od razu widać, że są, jedno jest grubsze, drugie e, drobniejsze, jedno grubsze, drugie drobniejsze.
Raz na tydzień pan nawadnia?
Nie, staram się dwa razy w tygodniu.
A no właśnie.
Staram się dwa razy w tygodniu, co najmniej.
No i efekty są.
Ale mówię, jak tylko tu jak leje się woda, proszę, jakie ładne drzewa. A obok jak, jak jest, o tu, a tu się nie leje, już jest, już jest gorzej. No, także to jest niestety efekt, efekt podlewania. Gdzie tylko jest jakiś tam yy, skra, skraplacz nie, nie, nie kapie za, za dobrze, to, to od razu jest gorzej.
Problem.